Czołem myślącym, czołem rozwijającej się społeczności braci frontowej. Dzisiaj rozpoczniemy od takiego stwierdzenia, że koniec z biernością. Kochani, koniec z biernością, jeżeli nie chcemy maszerować w obronie Kijowa. Jeżeli nie chcemy naprawdę wciągnąć się i brać udziału w nieswojej wojnie. I rozpoczynamy w pierwszej kolejności od podziękowań. To, to akurat nie są ludzie bierni, to są czynni. Dzięki tym wszystkim, którzy przysyłają drogą listową podpisy. Dzięki za dwadzieścia, za pięćdziesiąt podpisów. Nie będę z imienia nazwiska, jak gdyby w tym momencie wymieniał. Raczej w ogóle nie będziemy personalnie wymieniać, tylko będziemy z jakich to, to okolic są podpisy z tego tytułu, bo uważam, że delikatnie mówiąc, skoro jesteśmy pod <laughs> określonym nadzorem, nie ma co się tam wychylać. Na bohaterstwo jeszcze mamy naprawdę dużo czasu i będę dzisiaj o tym mówił. Naprawdę dużo czasu jeszcze jest na bohaterstwo, a bohaterszczyzny nie uprawiajmy. I jeszcze w dalszym ciągu prosimy o dalsze podpisy, o zbieranie, bo nie są to tylko kwestia zarejestrowania formacji politycznej, która nam w duszy gra, ale także, proszę Państwa, rozmów z ludźmi, promocji tej, tej idei, tej formacji, która ma być formacją no, nie zgadzającą się z systemem i niekontrolowaną przez system. I póki co na razie tak jest. Miejmy nadzieję, że dalej tak samo było. Jednocześnie przepraszam za sporo telefonów. Oddzwonię. Naprawdę odzwonię. Mam taki zwyczaj czasami po dwóch tygodniach. Bardzo przepraszam, ale, ale na pewno odzwaniam. To macie, macie zagwarantowane z tego tytułu, bo, bo wiadomo, jest dużo w tym momencie, dużo jest spotkań, dużo jest rozmów, które należy przeprowadzić, żebyśmy mogli zbudować tą podstawową, czyli szefów poszczególnych regionów, podstawową strukturę, a przypominam, że będzie to nasz mózg formacji. I teraz, a, a jeszcze ważne, któryś wieczór siadamy i te wszystkie informacje, które na wszystkich naszych komunikatorach, dla nas media społecznościowe, są narzędziem walki wojny. Nie fiu, bździu, nie opowiadania, kwiatek i tak dalej. To nie o to idzie. Wszystko jest narzędziem wojny i walki. I tak to, to traktujmy. W związku z tym będę odpowiedzi na tych komunikatorach udzielał, pozbieramy wszystkie i będziemy sobie porozmawiamy. Są wspaniałe, wspaniałe od Państwa pomysły, projekty, uwagi także i, i o tym warto będzie, będzie porozmawiać. Ale dzisiaj <laughs> chciałem właśnie to skierować przesłanie o tym, że powinniśmy być coraz bardziej czynni. Zobaczcie, co się w ostatnim czasie działo, dzieje. Prowokacja, wręcz terroryzm agentury ukraińskiej, czyli jakiejś pani Ireny Zelman, która, która potrafiła Wbrew prawu międzynarodowemu, potwarz, wstyd, dziadostwo na cały świat, jak Polska zachowuje się w stosunku Polska, bo to nasze konto, w stosunku do dyplomatów. Kilka razy się wypowiadałem, macie Państwo inne jeszcze wypowiedzi. Musimy wszyscy dopatrzeć, by ta pani, Irena Zelman bodajże, jakaś tam dziennikarka i tak dalej, prowokatorka, jednocześnie pamiętamy granice i, i, i przepuszczanie tirów i tak dalej. O, tam Kołodziejczak pomagał chyba, zdaje się, w tym Agrounia. Puknijcie się w głowę, co żeście robili. Co żeście młodzi rolnicy, jak się dali zmanipulować, to przy, tak przy okazji, na marginesie. I teraz idziemy, ta manipulatorka. Dopatrzmy, żeby państwo polskie po prostu zajęło się tą panią, tą sprawą i całą, całą tą grupą, która wówczas, bo to nie jest pomysł jednej osoby, już kilka razy o tym mówiłem i będziemy się obserwować, jak postępuje policja, jak postępuje prokuratura i nie tylko biernie obserwować. I teraz będziemy się domagać od państwa, gdzie jest ambasada na U, o wydalenie tej osoby, żeby, no i będziemy jednocześnie domagać się, bo to jest źródło dzisiaj agentury, źródło zorganizowanych różnego typu prowokacji i źródło wciągania Polaków w wojnę. To ambasada państwa na U, która dzisiaj jest bardzo niebezpiecznym miejscem z punktu widzenia racji stanu Rzeczpospolitej. I odwiedzimy was. Zorganizujemy się, odwiedzimy. Macie to pewne. Nie, nie tylko my. Zachęcam wszystkie środowiska, którym, które sięgnęły po rozum do głowy, które widzą zagrożenie, żebyśmy wreszcie przestali być bierni. Słyszę, że będzie kilka w najbliższym czasie ciekawych inicjatyw. Musimy pokazać do wewnątrz Polakom, na zewnątrz, w opinii publicznej, że Polacy nie idą na żadną wojnę w imieniu Ukrainy. Wojna Ukrainy z Rosją nie jest wojną Rzeczpospolitej, nie jest wojną Polaków. I my się jako Polacy nie damy wciągać w tą wojnę. Jest to ich wojna, ich sprawa i nam do tego wara. A kto chce, to za... Kto chce z Polaków ma inne zdanie. Proszę, linia frontu jest. Znajdziecie to, co potrzeba. Niejednokrotnie już mówiłem. Czego i życzę. Nie ukrywam. Tym wszystkim, którzy, yy, którzy zachorowali na coś takiego. Następna kwestia. To, co się, to, co się zdarzyło, bo bardzo mocno to nas poruszyło i słusznie, czyli morderstwo, zamordowanie Polaka dwudziestodziewięcioletniego, bo inaczej to się nie da nazwać, przez właśnie, no, przez Mówi się, że ze wschodu, no słyszeliśmy ten język wschodni angielski, w związku z tym trwają poszukiwania sprawcy, trzeba będzie patrzeć, musimy dopatrzeć. Policja, prokuratura, czy ten sprawca zostanie znaleziony, to będzie przedmiotem, jeżeli nie teraz, nigdy ktoś, kto będzie maczał palce, żeby to zatuszować, tak czy owak zostanie rozliczony. Ale co się, co się, kochani, stało? dwudziestodziewięcioletni Polak, normalnie tak jak u nas, zresztą pochodzący właśnie z Kujawsko-Pomorskiego, z jednej z miejscowości, zachował się tak jak przystało na Polaka, normalnie. Jeżeli ktoś robi rozróbę, jeżeli ktoś znieważa dziewczyny, kobiety, to stanął tak jak przystało, jak Pan Bóg kazał, w obronie. Nieważne w jaki sposób. I co go spotkało z ręki w tym wypadku? Prawdopodobnie, powtarzam jeszcze raz, prawdopodobnie Ukraińców. Co go spotkało? Śmierć. Śmierć nożem, nie dziwmy się. Nie każdy Ukrainiec jest banderowcem, ale wśród Ukraińców jest właśnie dużo banderowców. I tu mamy problem. My się niesamowicie w tym momencie, zobaczcie, różnimy. To wręcz jest różnica bardzo poważna kulturowa. Ich zachowania, powtarzam, nie wszystkich, a, ale mają wśród swojej nacji takich ludzi, którzy nigdy na terenie Rzeczpospolitej nie powinni się znaleźć. Kto ich więc puścił? Dlaczego nie było tak zwanych obozów przejściowych dla uchodźców? No bo cóż, rząd polski podjął taką decyzję, więc pytanie, kto dopuścił? Oczywiście to się zdarzyło, zdarzać będzie coraz więcej, będziemy mieli różnych trudnych wewnętrznie spraw. Ale kto jest pierwszym winowajcą? No tak, ci co rządzą. Winowajcą więc tych zdarzeń w znakomitej większości jest rząd polski, bo może przed pewnymi elementami, które nigdy na terenie Rzeczpospolitej Ukraińskimi nie powinny się znaleźć, może byśmy się mogli ochronić. Jest to oczywiście jakieś gdybanie, symulacja, ale nie dopełniliśmy totalnie tego obowiązku. I jeszcze raz powtarzam, odpowiedzialność jest po stronie, w tym wypadku, po stronie rządowej. Jakie to jest zdarzenie? Z czym mamy do czynienia? Bo mówimy o bohaterstwie, tak? O różnych bohaterach, Inka i tak dalej, i tak dalej. A proszę Państwa, czym? Niczym nie motywowana, tylko zwykłą przyzwoitością, kulturą, postawa człowieka, Polaka, młodego, na swojej ziemi, który staje w obronie. Czym jest, jak nie bohaterstwem i to najwyższej próby? Pamiętajmy o tym. Stąd, stąd mówmy, patrzmy, żeby zostali ci zbrodniarze osądzeni. Jak, nie tylko ci bezpośredni, jak gdyby sprawcy. Analizujmy, jak do tego doszło. To jest nasz święty obowiązek.
Nie możemy pozwolić, bo bierność zachęci, słabość prowokuje. A ludzi ze wschodu niezwykle słabość prowokuje. Słabymi gardzą. Będziemy mieli bardzo dużo problemów w tym zakresie. Teraz, czy w tego typu, gdzie są te zgrupowania Ukraińców, co powinniśmy robić? Tak, dokładnie. Pewne patrole prewencyjne po kilku dobrych mężczyzn i patrzeć, co się dzieje. Oni muszą zrozumieć, że Polacy nie są to jakiś tam ślamazarny, cieplarniany narodek, bo tak to wygląda na razie. Jeszcze raz, słabość prowokuje. Będą jechać jak po łysej kobyle. A naszym kochanym dziewczynom Polkom też ostre przestrzeżenie. Strzeżcie tych swoich męskich części ciała, tych męskich tam i tak dalej, jeżeli są męscy, bo raczej męskie mają. Będą, będą to potężne testy. W tym wypadku nasze dziewczyny z Ukrainy, oj, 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 bardzo sprawne. Uważajcie, bo może się okazać, <laughs> że w tej konkurencji będziecie przegrywać. Nie żartuję, nie żartuję. Mówię może groteskowo, ale to jest bardzo sprawa poważna. Od trzech do pięciu milionów nigdy nie wróci. Oni pozostaną na naszej ziemi. Jeżeli będą podporządkowywać się naszym prawom, służyć naszej ojczyźnie, witamy jak braci, wspaniale. A jeśli nie, no to potraktować należy po polsku, po sarmacku, husarsku. Wiemy chyba jak, nie muszę kończyć, bo cenzura czuwa. Jeszcze, jeszcze kochani, jeden bardzo istotny, bardzo istotny tutaj wątek. Więc widzimy, jak to, jak to się wszystko zbiera. Stąd ta ambasada tego państwa na U będzie niezwykle przez nas monitorowaną, bo to jest źródło tych problemów. W związku z tym w najbliższym czasie spotykamy się tutaj, na majątku zapraszam i już będzie materiał z tego. czwartego piątego czerwca spotykamy się tutaj na Podlaskiej Ziemi, stanicy namiotowej. Kochani, w związku z tym, że trochę nas będzie, to no niestety, ale kwaterunek będzie namiotowy, a wik to pierunek zapewniony, jak gdyby mamy na miejscu, więc czym chata bogata, tym rada. Pamiętajmy, że musimy się poznać, musimy pewne rzeczy przygotować. Jest to spotkanie otwarte. W najbliższych dniach będziemy Państwa informować i na tydzień przed czwartym, piątym czerwca, sobota, nie, sobota, niedziela, tak.
To, to będziemy, będziemy już wtedy bardzo technicznie do tego się przygotowywać. Natomiast musimy pamiętać o jednym. Epoka takiego czas dobrobytu, spokoju, uwierzcie mi, naprawdę się skończył. To już jest tego koniec. No, zbliża się, zbliża się coś, coś nowego, na pewno dosyć niepokojącego, na pewno sporo wyzwań i na pewno nie będzie tak miło i słodko. W związku z tym naprawdę trzeba się do tego przygotować. Środowisko właśnie polityczne, frontowe, które budujemy, w pierwszej kolejności musi być silne psychicznie. Musimy zdawać sobie sprawę. Musimy zrobić poligon, przygotowanie to psychiczne, żebyśmy wiedzieli, żeby nie było zaskoczeniem to, co w najbliższych czasach może się dziać. A będą działy się różne rzeczy. Myślicie Państwo, powtarzam, jesteśmy środowiskiem politycznym. Myślicie Państwo o wyborach, a będą jedne wybory. To wybory mogą być co roku parlamentarne, bo tak może się jak w kalejdoskopie to się zmieniać. Będą naprawdę zjawiska, zdarzenia, które były do tej pory niewyobrażalne i nie ma status quo tych uwarunkowań w bardzo zmienionych warunkach, których na przykład dotychczas sobie nie dopuszczaliśmy. Co na to, co jest obroną, co nam potrzeba? Po prostu wojowników i wojowniczek. Bycie być normalnym, rozsądnym, twardym, z rozeznaniem. Samo to nie przyjdzie. Indywidualnie też nie istniejemy. Musimy zebrać się, zebrać się w to środowisko. Czy jest to możliwe? Oczywiście. Dlaczego? Bo innych rozwiązań nie ma. Bo to, że mamy dzisiaj polskojęzyczne rządy, że mamy polskojęzyczne społeczeństwo, jesteśmy Polakami, tak. I co z tego? I co z tego? A Polacy to którzy? Którzy tu mieszkają, dowód mają i po polsku mówią? Możliwe. Ale to nie dla nas. Dla nas muszą być ludzie, którzy rozumieją, czują i potrafią bronić. Raz się obronić, a dwa, realizować własne koncepcje, własne projekty i pomysły. I nie zawsze to musi się odbywać po tak zwanej woli. Czasami trzeba twardo, a szczególnie w takich okresach, które są wyzwaniem dla całych społeczeństw, dla całych zbiorowości. A to nas, widzicie, kochani, w najbliższym czasie czeka. Ten wątek jeszcze raz, ten nasz wstępny rozwinę. Gdybyśmy stworzyli te obozy dla przejściowe, dla uchodźców, one trudne są, lekko poniżające, to prawda, ale pokazalibyśmy naszym uchodźcom z Ukrainy, że trzeba wzajemnie się szanować, że nie ma nic za darmo, że to wszystko kosztuje, a nie, że później tutaj przyjadą nasi tak zwani goście i mówią, że się ktoś ich wykorzystuje. Na miły Bóg, do czego żeśmy się doprowadzili? To my sami Doprowadziliśmy do sytuacji, że część towarzystwa się tak zwanie rozbestwiła. Tego, która jest tutaj w gościach. A nasza część społeczeństwa obecnego polskiego, która nie rozumie, że z pracy się żyje, których, pamiętacie, część to pamięta, część słyszała, jak to było za pierwszej komuny, a za tej komuny, widzicie, co się dzieje na naszych oczach. I podobno, podobno, jak część tych ludzi, którzy dokładnie przeżyli, ta pierwsza komuna była mniej paradoksów, była mniej głupia niż ta obecna komuna, a ona się dopiero zaczyna, raczkuje. Przypominam, obecna władza, czyli Prawo i Sprawiedliwość, ustrój neobolszewicki, a system gospodarczy kryptosocjalizm. I to będzie płynęło niesamowicie w najbliższym czasie. Okradają, będą was okradać. Co dzisiaj dobrego obywatela Rzeczpospolitej jest obowiązkiem, imperatywem. Nie ufać rządowi. Tak? Nie ufać władzy. Bo dzisiaj kto jest największym wrogiem wewnętrznym? Władza. I zachęcam Państwa do takiego myślenia. Bo dopiero wówczas, jeżeli zdajemy sobie z tego sprawę, nie będziemy dawać się okłamywać, podlegać propagandzie, dawać się im nabierać. I będziemy mogli tworzyć myśl, siłę polityczną, zgodnie z zasadami, jak to się u nas nazywa, w czym to żyjemy?
Demokracja.
A, demokracji. No, no, zabawne, zabawne stwierdzenie, ale tak mówią, no nie, przynajmniej oni oficjalnie tak głoszą. No to skoro żyjemy w demokracji, to ich metodami demokratycznymi podejmujemy z nimi walkę i będziemy walczyć. Stąd powtarzam, czwartego piątego czerwca tutaj się spotykamy. W międzyczasie były spotkania, teraz będzie najbliższe kolejne tutaj w okolicach Warszawy. Takie spotkanie, żebyśmy mogli sobie pewne rzeczy, kochani, dogadać. Na społeczności, naszym środowisku, na Telegramie, tam oczywiście gospodarzem jest Arwid Pływaczewski. Wie, co mówi, wie, co robi. Chłopak, kolega naprawdę ma odpowiednie doświadczenie. Tutaj to oczywiście także, także będzie, więc wszyscy trzymajmy też lekko, pamiętajcie, że lepiej tak po cichu w podziemiu, trzymajmy lekko nerwy na wodzy i okresów, czasu na bohaterstwo mamy przed sobą wiele. Minimum dekada, dziesięć lat. Najbliższych dziesięć lat czeka nas twardej wojaczki. Wszystko jest przed nami, przygotujmy się.